Cześć, z tej strony Darek. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać, w jaki sposób możesz za darmo zdobyć certyfikat Oracle. Oczywiście zdobycie certyfikatu nie polega tylko, żeby go pobrać, bo najpierw musisz zdać egzamin, natomiast Oracle z uwagi na panującą sytuację związaną z koronawirusem daje nam możliwość, by za darmo zdać egzamin, za który normalnie trzeba płacić, i dodatkowo jeszcze możesz za darmo skorzystać z kursów przygotowujących do tego egzaminu. Mamy do dyspozycji sześć takich ścieżek, które pozwalają nam zdobyć konkretny tytuł i certyfikat. Jeśli nie wiesz, czym jest certyfikacja i czym jest, czym są ścieżki, to odsyłam Cię do ostatniego nagrania, w którym wyjaśniałem, czym certyfikacja jest. Link do tego nagrania znajdziesz w opisie filmu. Natomiast, żeby teraz przejść przez ten proces darmowego zdobywania certyfikatu, po pierwsze musisz udać się na stronę, którą też znajdziesz w opisie linku, no i musisz się zalogować. Gdy klikniesz w to miejsce, pojawi Ci się formularz do zalogowania. Żeby się zalogować, wystarczy, że podasz dane identyczne takie, jakie podawałeś w momencie, w którym e, instalowałeś bazę danych. Ok, teraz udajemy się do linku, który podam Ci w opisie tego nagrania. Wystarczy, że go wkleisz do przeglądarki i powinieneś tu widzieć, że jesteś zalogowany. Jeśli nie jesteś zalogowany, to najedź w tym miejscu i kliknij Sign In. I teraz przechodzimy właśnie do miejsca, gdzie możemy za darmo skorzystać z zarówno kilku cer- ścieżek certyfikacyjnych, jak i kursów. I teraz, jak widzimy, certyfikatów za darmo do zdobycia z łatką free jest sześć. Wszystkie one dotyczą chmury obliczeniowej, czyli nie jest to stricte baza danych, ale jest to wiedza przydatna i certyfikat bardzo Ci się przyda, szczególnie na początku, żeby wyróżnić się z grona innych kandydatów o pracę. O C to jest po prostu Oracle Cloud Infrastructure, czyli infrastruktura chmurowa firmy Oracle. I to, od czego zachęcam Cię, żebyś zaczął, to, to ten kurs, znaczy ta w zasadzie ścieżka. Gdy tu klikniesz, to zobaczysz, że po pierwsze możesz, powinieneś zacząć od kursu, po drugie możesz się przygotować do egzaminu poprzez wzięcie udziału w takim testowym kursie, praktycznym egzaminie, no i po trzecie masz egzamin. Wszystko jest za darmo, więc tak naprawdę gdy sobie klikniesz tutaj, to przejdziesz do kursu, który możesz oglądać, tak? Zaczynając oczywiście od pierwszego odcinka. Więc bardzo fajna sprawa. Oferta ta jest ograniczona, jeśli się nie mylę, to jest do trzydziestego maja, możesz za darmo zarówno oglądać kurs, jak i korzystać z egzaminu. Dobra, załóżmy, że interesuje nas zdobycie takiego certyfikatu. To, co należy zrobić, to kliknąć w te miejsce i zostaniemy przeniesieni do, na stronę logowania Pearson V U. Tutaj musisz założyć konto. Ja konto już posiadam, więc się zaloguję, zobaczysz, jak to wygląda od środka. Ty natomiast, jeśli nie masz konta, no to będziesz musiał je po prostu stworzyć standardowo.
No teraz musisz wybrać opcję, jakiej chciałbyś zdawać egzamin. Oczywiście my teraz nie przygotowujemy się do zdawania egzaminu, natomiast ten proces cały możemy przejść, czyli załóżmy, że chcemy zdawać w domu lub w jakimś biurze naszym prywatnym. Tu możesz sobie sprawdzić swoje stanowisko, czy jest ok. Musimy tradycyjnie zaakceptować wszystkie warunki. Klikamy Next. No i widzimy, że egzamin kosztuje ten dziewięćdziesiąt pięć dolarów, natomiast nie martw się, bo ta cena tak naprawdę na sam koniec zmaleje do, do zera i będzie całkowicie za darmo. Przechodzimy Next. Teraz wybieramy datę, kiedy chcemy, chcemy zdawać egzamin. Ja załóżmy, że nagrywam dzisiaj, jest osiemnastego kwietnia. Widzimy, że nie ma wolnego terminu dzisiaj na sobotę. Załóżmy, że chcę da- zdawać we wtorek. Wybieram godzinę. Widzimy, że dodany już został egzamin, ile trwa. I tak naprawdę już możemy przejść dalej. Ja nie będę tego robił, no bo ja już ten egzamin zdałem i nie chcę też tutaj zaskedulować sobie kolejnego egzaminu, więc ja po prostu to, to usunę. Tak więc wygląda cały proces od momentu wyboru przez Ciebie ścieżki certyfikacyjnej, czyli jak wspominałem, wchodzisz w link z nagrania, wybierasz Understand O C Foundation, następnie klikasz tutaj i zostaniesz przeniesiony do strony, którą Ci wcześniej pokazałem. Tam musisz założyć konto, się zalogować, zaschedulować sobie, wybrać termin, kiedy chcesz zdawać egzamin, a następnie jak już to zrobisz, to tam będziesz miał instrukcję, ale już Ci pokażę, jak to wygląda, więc w momencie, w którym wybierzesz sobie termin, kiedy będziesz chciał ten egzamin zdawać, udasz się na tą stronę, którą tutaj widzisz, to wystarczy, że później się zalogujesz tymi danymi kontaktowymi, które kontem, które stworzyłeś, klikniesz sign in. Zobacz, pokażę Ci, jak to wygląda znowu od środka. Gdy się zalogowałem, to widzimy, że udało mi się zdać taki egzamin. Tu są wymagania dotyczące tego, żeby egzamin zdać. No u mnie status jest taken. No i egzamin, jak widać, został przeze mnie ukończony. No, jeśli będziesz chciał później już po egzaminie sprawdzić swoje wyniki, udajesz się na stronę cert view oracle kropka com. Ja jestem już zalogowany, ty jeśli nie będziesz zalogowany na te konto oraklowe, no to będziesz musiał się zalogować standardowo na tej stronie. Tu sobie wchodzisz w w Credential Management, Review Certification History, no i mamy status certyfikat, który zdawałem, mamy, widzimy, że jest aktywny. Gdy wejdziesz w szczegóły w tym miejscu, to będziesz widział nawet, jak dobrze udało Ci się go zdać. Ja się swoim wynikiem nie będę chwalił. Żeby zdać egzamin, potrzebujesz odpowiedzieć poprawnie na sześćdziesiąt osiem procent pytań. Ponieważ pytań w egzaminie jest sześćdziesiąt, to jeśli się nie mylę, to żeby zdać, potrzebujesz poprawnie odpowiedzieć na czterdzieści jeden z sześćdziesięciu pytań. No i to wszystko. Pokazałem Ci, jak zapisać, który wybrać certyfikat, jak zapisać się na ten egzamin, gdzie go będziesz zdawał, a następnie gdzie sprawdzić wyniki. Jeśli odcinek Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz. Dzięki subskrypcji tego kanału nie przegapisz kolejnych wartościowych filmików, jakimi będę się z Tobą dzielił. To wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Do usłyszenia. Cześć!